Siema, tu Krezik, a dzisiaj pokażę w tym odcinku moje stanowisko, na którym gram, montuję filmy, nagrywam. No więc co? I wchodzimy do pokoju. Więc tak, może zacznijmy, że no gram na PS4. Na ten syf nie patrzcie. Myszka jest to Genesis Krypton 770 chyba. Padzik jakiś taki zamówiony, znaczy zamówiony, kupiony, jakiś no kolorowy. Słuchawki HyperXa do PlayStation, klawiatura ibox K29. Tutaj telewizor, pobiera się na nim program do montowania. Ten fotel jakiś, nie wiem, losowy z Ikei, z Biedronki. No i to jest chyba raczej na tyle, jeżeli chodzi o stanowisko. Jeszcze będzie jakby, no, jak to się nazywa? Jeszcze będzie w opisie będzie wszystkie parametry, ile to razem kosztowało. Jakbyście chcieli jakieś, na przykład, nie wiem, do tej myszeczki link, albo do tej klawiaturki, to piszcie w komentarzu, to przypnę link, jakby wam się spodobała. A i jeszcze podkładeczka to jest Genesis Maxi Lava. I zostawcie subiki, wbijamy 200 subów. 5 łapek w górę, nagrywam kolejny odcinek w sobotę, więc co, do następnego i elo!